Mistrzostwa P N K to nie jakieś M M A. W ramach przygotowań niezbędne są setki pompek, tysiące brzuszków, tony podniesionych ciężarów, miliony przebiegniętych kilometrów, a także miesiące treningu trzech morderczych technik niezbędnych do zwycięstwa. Liczy się refleks, spostrzegawczość i intuicja. Tych mistrzostw nie można wygrać na papierze. Potrzebna jest także cięta riposta i kamienna twarz.